Witam, kochani wybrani, bo powołanie się skończyło dwadzieścia cztery lata temu, jest wybranie. Ósmy dzień października dwa tysiące dwudziestego drugiego, Polska Złota Jesień. Oczywiście świadków nie ma, jest sobota, godzina czternasta dwadzieścia cztery. Jest wybranie dla tych, którzy szczerze szukają zbawienia i życia wiecznego w Zbawicielu jedynym, który był na ziemi, to jest Chrystus, Król, Ojciec z nieba, Emanuel, Ojciec Prawdy. No bo w Jana mamy też w Srebrzance, kto przychodzi z góry, jest ponad wszystkim innym, kto jest z ziemi, z ziemi. Jest i mówi w sprawach ziemskich. Kto przychodzi z nieba, jest ponad wszystkim innym. Świadczy o tym, co widział, słyszał, ale nikt nie przyjmuje jego świadectwa. Tu mówi, mowa o Jezusie, kto przyjął jego świadectwo, czyli Jezusowe, położył pieczęć do tego, że Bóg jest prawdziwy. Czyli jeśli mamy Boga prawdziwego, czyli Jehowa jest fałszywy, bo mamy jednego prawdziwego Boga, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Czyli Bóg prawdziwy przeklął Adama i Ewę, a dał zbawienie w prawdziwym Synu. Bo ten, kto, którego, bo ten, którego Bóg prawdziwy, czy Ojciec Chrystusa posłał, mówi wypowiedzi Boży, Boga, gdyż On nie daje ducha, czyli daje ducha prawdy, Jana czternaście siedemnaście, ducha prawdy, którego świadkowie Jehowy nie chcą przyjąć i wszystkie religie w świecie zagubionym, według miary. On, Ojciec miłuje Syna, czyli Bóg prawdziwy, Ojciec Chrystusa miłuje Syna, Jezusa i wszystko, wszystko y, y, oddał w Jego ręce. Wszystko. Kto wierzy w Syna, czyli w Jezusa, ma życie wieczne. Czyli Jezus jest na pierwszym miejscu. Kto, y, kto jest nieposłuszny Synowi, czyli Jezusowi, Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie, trzy razy taki głos Ojca do Syna, do Jezusa był. Nie ujrzy życia, lecz pozostaje na nim srogi gniew Boży. Pomsta należy do Boga, a Chrystus nikogo nie uśmiercił, bo Chrystus zbawił ludzi, cały świat i teraz sami się zbawiamy, naśladując baranka. Objawienie czternasty rozdział od jeden do pięciu. Idziemy za barankiem, nie idziemy za polityką, za religią, za telewizornią, idziemy za Chrystusem. Jako prawdziwi czciciele, którzy tutaj właśnie Jana czwarty rozdział od dwudziestu. Tu już nie będę tego czytał.
Bo Chrystus zniszczył świątynię synagogę, wyrzucił jaskinia zbójców, handlarzy i zbudował świątynię swego ciała i każdy człowiek, który wpuści owoce ducha i prawdę Chrystusa do swego serca i do umysłu, to zamieszka w nim Chrystus. Przez to, że będziemy odbiciem chwały Chrystusa. Tu mamy, że Chrystus przychodzi jako Syn Boży i dał nam synostwo. Oto baranek Boży. I uczniowie szli za barankiem. Nie zjadali. Pierwszym uczniem apostołem był Andrzej, Piotr i oni szli. I Chrystus jest pomału ich składał. Modlił się do swego Ojca, naszego dziadka. I dlatego jest jeden prawdziwy Bóg, a reszta to fałszywych. Jehowa jest fałszywy, teraz ich tu nie ma, nie stoją. Dlatego to jest Srebrzanka. I zobaczcie, co się dzieje. Chrystus modli się do swego Ojca, to jest Srebrzanka, znaczy to jest przekład Nowego Świata od Świadków Jehowy. W owym czasie Jezus, Emanuel, ten prawdziwy Chrystus, apostoł Paweł się nawrócił, Maria go urodziła, mamy kalendarz od Chrystusa. Odezwał się, rzekł: publicznie wysławiam Cię, prawdziwy Boże Ojcze. Tu powinno być, bo Pan to jest od podatków Cezara, Jana dziewiętnaście pięć, nie mamy króla, tylko Cezara. I teraz ten Pan to jest ten Cezar od podatków. Czyli tak, e, prawdziwy Boże nieba i ziemi, co stworzyłeś, po, ponieważ zakryłeś te rzeczy przed mądrymi intelektualistami, świadkami Jehowy, adwentystami, badaczami, wolnymi chrześcijanami, zielonoświątkowymi i tak dalej. Objawiłeś się niemowlętom, czyli szczerym ludziom szczerych serc. Mamy się stać jak dzieci, niewinni, pokorni. Tak, Ojcze, ponieważ uznałeś za dobre to uczynić. Wszystko zostało mi przekazane przez o, mego Ojca, naszego dziadka, co jest jego ojciec, bo jest jedynakiem jest Jezus. Mego Ojca, czyli Jezusowego, a naszego dziadka. Nikt nie zna pełni Syna, czyli nikt nie zna Jezusa, tylko komu? Tylko Ojciec, tylko Ojciec, aha, tylko Ojciec zna Syna. Ani nikt nie zna w pełni Ojca, tylko Syn oraz każdy, komu Syn chce go objawić. Czyli Jezus mi objawił. Ja teraz objawiam, że Jezus jest moim Ojcem. Przyjdźcie do nie wszyscy, szli do Jezusa wtedy. I teraz idziemy za Jezusem, za Barankiem, którzy są, się mozolicie, jesteście obciążeni, ja, dam, ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo, nie niewolnika z Ameryki od Jehowych. Uczcie się ode mnie, że jestem łagodny u posposobienia, uniżony w sercu, a znajdziecie pokrzepienia dla dusz waszych, albowiem moje jarzmo jest miłe, a brzemię lekkie. Świadkowie Jehowy no, muszą się nawrócić do Chrystusa prawdziwego, który chce zamieszkać w sercach, nie w salach Królestwa, tylko w sercach i umysłach.
Także zapraszam na wesele Baranka, objawienie dziewiętnaście, siedem do dziewięć, z prawdy dla Chrystusa. I On tworzy w nas ducha prawdy. Jest twórcą, stwórca i drugi Koryntian pięć siedemnaście, kto jest w Chrystusie nowym, jest stworzeniem. Chrystianie, Emanuelici, Mateusz jeden, dwadzieścia trzy, Izajasza siedem czternaście, Emanuel, Bóg z nami. Dzieje apostolskie jeden osiem, jesteś świadkami Chrystusa, aż po krańce. Błogosławię wybranych.